Okej, jesteśmy ponownie, jesteśmy jako Yuri, Siema Soap i Price, którego możecie zobaczyć u mnie w layoutie na <laughs> kanale YouTube, tak, pamiętam, jaką mieliśmy jazdę z Adim, jak, mówię, z, nie z Adim, tylko to jest z tym, z Lokim. Adi to kto inny, spokojnie. Z Lokim. Jak to robiliśmy. Łobudu! To jest prawdziwe z buta wjeżdżam, no w sumie to było z bryki wjeżdżam. Tobie co? Bra, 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 bra. Ostatnio jak nagrywałem, jak byli ci oni, ci ciemni typowie, to dobijało mnie już prawie to nagranie. Cztery, użyć zdalnie sterowanej. No nie ma sprawuchy. Patrzcie jaki tablet, kurde. Du, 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 du. Du, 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 du. Zajebiste, orientuj! Co wy tacy nie lubicie gości? Fuck. Gdzie, gdzie, gdzie? Dobra, tam. Widzę, że mimo ja ich tutaj zabijałem, to jednak oni się, no, rozmnożyli dosyć szybko. Siemano, Price. Nie, to nikogo nie ma. Brr, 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 brr. Ale hedzik. Dawaj, Price, i lecimy szybciej. Dychaj, zdychaj. Fuck you. And you. And you. No, no okej. Fuck też you, hehe. Fuck też you. No nie ma tak jak łączyć angielski, polski, jeszcze pewnie za chwilę będę koreański, kurwa, łączył. Okej, dobra. No. Make sense po prostu, make kurwa sense. Do, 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 do. Łop, nie w swoich, idioto. Slider. No, ty nie krąż tak idiotycznie. Dobra. W większości to jednak poszło dobrze. Chociaż też w parę, w paru, w sporą ilość ludzi nie trafiłem. Ale to ci, cichosza. Z błęchu wbijamy do budynku. Od inną. No i znowu mam tubę.
Zdychaj. Dawać, lecimy, tutaj nie ma gadania. Kto gra? <laughs> Zajebiście prawdziwy mecz wkleili. <laughs> Zajebiste po prostu. Wchodzi na pierwsze piętro, no nie ma sprawów. Pyk, bania, pyk, klata. Pyk po jajach. Jest też z nami pan Mydło. Szturm znowu ja, no wiadomo. Bez M T H szturm by się nie udało. Tego typu rozumiem, że zabić nie mogę. Ale mu jebnął. Jednak to i tak nie jest to samo co w metrze. Hehehehe. No gadaj, gadaj, gadaj. O, mam dezerta. I tak, byś mu nóż wbił, to by dopiero było. <laughs> Dobry, dobry. Ale szczerze mówiąc, ja to chciałem zrobić, więc... Jak się zdejmuje maskę? No, no można też tak. To nasi? Tak. Kadlec. Show up. Show up. Up, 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 klatki. Hehe, super, klatki mi spadają. Znowu już do takich nie najciekawszych. Okej, wróciłem słodko. Nikolaj, Wenus. Ja pieprzę, człowieku, dostałeś heada ode mnie. Tu, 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 tu. Z dala od otwartej przestrzeni, no to tutaj jest zamknięte. Ach. No zdychać, zdychać. Bania. Bum, bum, bum. Ta, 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 ta. Powinna ta krew zostać na ścianie, to byłoby epickie. W sumie to... Nie wiem, czy powiedziałem to na początku, <laughs> ale witam was w następnym odcinku. <laughs> Zdychaj, zdychaj. Hej, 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 hej. Dobra, dobra, lecimy. Same banie, same banie. Powinno być na koniec jeszcze, ole jedno. Takie statystyki, ile strzeliłeś headshotów, ile tam, nie wiem, strzał w kolano. Dobra, mamy trzy minutki. To zrobimy przez te trzy minuty. No ale okej, rozumiem, że zabijamy ich. Tu, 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 tu.
Du, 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 du. Du, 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 du. Ja to tu jestem O P i to nawet zbyt po prostu. Idę i pyk. Typ nie żyje. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze? Jesteśmy w drodze. No pyk. No what's up? To zaraz wybuchnie. Wiedziałem. Zbliża się wielu wrogów. Spoko może być. Pyk tutaj rakietą w ryj. Pyk do domu też im wrzucimy. Hy, hy. Kurwa, ale rymuj, ale rymuj. Dobra, czas na normalny sprzęt. Co jest? To. A ty. Gdzie oni są? No dawać, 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 dawać. Tylko ja nie wiem za bardzo w którą stronę. Okej, dobra, rozumiem, że tędy. Tu, du, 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 du. Ale zajebiste. Cią. Na górę, tylko jak na górę? Ale zajebiście nim je pnęło, widzieliście to? Da, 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 du, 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 du. Hyc. A, byłem szybszy. Spróbuj jeszcze wyżej. No. To taka była twoja rola. Gdzie te typy? A, ten chyba przejść. Jak wy żeście się tam dostali? Żeście nawet kurwa nie weszli na tamtych schodach. Almost. What the ściana? Bla, bla, bla. Bra, bra, bra. No i git. Tu, du, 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 du. Co ty sobie w ogóle myślisz, frajerze? Ty też. I wy dwaj. Czy ilu tam was jest? Jeb, dostałem rakietę. Smoleńsk. Nie, musimy zająć. Zejść do chłop, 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 chłop. Bombo, kombo. Ale zajebiste. Nikołaj jest nagle, już nie, Nikolaj.
Echo team, Nikolai's bird is down and the sandstorm is on top of us. We need emergency exfil.
Kurwa, nic nie widać.
We'll contact you when we get a fix on Nikolai. Come on, lads. We've got to reach Nikolai before War of his men do.
No, o ile on przeżył, no ale to kto by... No, to, to.
I can't see two feet in front of me.
Ja też. Fuck, lagi, klatki, klatki, lagi, klatki. Ba, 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 ba. Ziu, tutaj kurwa snajper.
We're clear.
Nie wiem, czy to przez tą niby burzę piaskową, czy co.
Echo team, what's your status?
Ale ja nie chcę robić tych jebanych cięć, kurwa.
It's a half click south of your position.
Jeżeli w trakcie mi się tego włączy nagrywanie, to znaczy, że miejsce się skończyło, a wtedy też będzie w ogóle problem. Bo nie mam co usuwać. A teraz klatki atakują, ciąg dalszy klatek. Nie, naprawdę, dobra, za chwilę wracam. Okej, jestem. Wiesz co, okazało się, że mam... <laughs> Zostało mi e, trzy giga wolnego na moim komputerze, więc mimo to, mimo że właśnie teraz przed sekundą to wszystko usu- usunąłem sporo rzeczy, zostało mi siedemdziesiąt ileś giga i tak spada mi do trzynastu klatek. Nie wiem, czy to przez tą burzę piaskową, mam nadzieję, że tylko przez to.
Looks like they're headed for Nikolai.
Już chyba w stronę Nikolaja. No super, że ja nawet nie, ich nie widzę. Dobra, fuck it. Przepraszam was wszystkich bardzo serdecznie, bardzo serdecznie przepraszam, ja pieprzę. Bardzo was przepraszam wszystkich za to, co teraz widzicie, czyli że za takie maksymalne klatki. Najgorsze jest to, że nie wiem, czy przez to mi się dźwięk nie rozjedzie. Dosyć mocno, ale mam nadzieję, że jednak nie aż tak. <clears throat>
Echo team, we're approaching your position from this
Się do was łot południa. Potwierdzam, potwierdzam. O kurde, ja mam tutaj się z nimi wojować, tak? Jak nic nie widzę. No, patrzcie, nagle kurwa sześćdziesiąt F P S-ów.
Echo two, we've got Nikolai. We're heading to the exfil point.
Du, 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 du. No fajnie, a nie, mogę też biegać, jak słodko. O, raszcza, da, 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 da. Leć, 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 dawaj, szybciej. No, szybciej, szybciej. Minęli już grzbiet. Jeżeli to się okaże, że tutaj za chwileczkę się kończy misja. Łop, łop, łop. Ja slajdujemy wszyscy. Pewnie wraz z Nikolajem. A nie, okej. No fuck. Kurde, się bałem, że mi misję zwali, że prawie... Okej, dobra, ruszam. Rzucę jeszcze tam granata, nie wiem po co. Jeżeli fok jest w Paryżu, to w jaki sposób mam się tam dostać, nie? I tak, tu się kończy odcinek. Ja wam dziękuję, jeżeli ten odcinek będzie krótki. Znaczy krótki, krótki, wiem, że jest krótki, ale to tak, to dorzucę wam po prostu tego samego dnia jeszcze jeden odcinek. Tak, dobra, hej, halo, siemano. Na razie.